Gdzieś tam te porachunki z Zastalem w tym sezonie były, są i będą być może w, w play-offach. Co zrobić, żeby pokonać ten wielki Zastal? Bo to jest trochę przebudowany zespół.
Na pewno trzeba grać bardzo dobrą koszykówkę. Jest to zespół, który najlepiej gra w naszej lidze, który dobrze prezentuje się na podwórku europejskim, bo ligę V T B można nazwać, po, po, ligę rosyjską V T B można nazwać podwórkiem europejskim i to nie jest przypadek, że w li-, polskiej lidze dominują, bo potwierdzają to y, świetnymi występami w lidze V T B. Y, na pewno odnosząc się do meczu pucharowego popełniliśmy bardzo dużo błędów. Yy, Zastal nas dominował całkowicie, ale to też nie wynikało tak, że myśmy grali dobrze, a oni nas dominowali. Na pewno graliśmy słabo, yy, przede wszystkim w obronie, yy, w ataku nie, nie radziliśmy sobie z ich presją. Można powiedzieć, że nie byliśmy w jakiś tam sposób przygotowani. Teraz też trenujemy yy, w sposób taki, aby na nich i na innych przeciwników być gotowym.
Formę szykujecie już pod play-offy?
Na pewno chcemy, aby ta forma na play-offy była, ale każdy mecz jest dla nas ważny, bo walczymy o to, aby jak najwyżej być rozstawionymi przed play-offami. Nie możemy sobie zrobić tak, że teraz y, będzie jakiś tam y, dół formy, a dopiero na play-offy, bo po prostu y, ucieknie nam rozstawienie przed play-offami, a to też, też jest bardzo ważne, a do tego zaraz czeka nas, y, czekają nas mecze w europejskich pucharach.